Hej, opowiem Wam dzisiaj taką historię, która mi się przydarzyła i pewnie wielu z Was też było w takiej sytuacji. Pewnego dnia byłam umówiona na wizytę do lekarza i spieszyłam się bardzo. Przeważnie jeden, dwa przystanki to biegam, nie wsiadam do autobusu ani do tramwaju, bo preferuję ruch, tak jak wiecie, sport i zawsze wykorzystuję nawet tą chwilę, żeby móc się poruszać. Ale w tym momencie tak sobie pomyślałam, aha, akurat podjechał autobus, który mi pasował i jeszcze sobie myślałam, będę taka zziajana, wpadnę do lekarza, dobra, wsiadam do autobusu. Nie miałam biletu, w kiosku też nie było na przystanku, ale myślę sobie, kupię w autobusie. Przecież są automaty, kierowca też może sprzedać bilet. No więc wsiadłam. Automatu nie było. Podchodzę do kierowcy, tam wielka tablica z napisem tylko za odliczoną kwotę bilet może sprzedać. Patrzę w portfelu, mam tylko 10 złotych. Próbuję. Czy kierowcy, pytam się, czy mi sprzeda bilet i czy mi wyda. Oczywiście mi nie wyda, bo on tylko za... No, muszą być drobne. No to próbuję. Proszę pasażerów, pytam się, chodzę po autobusie, pytam, czy ma ktoś rozmienić. Nikt nie ma. No jestem bezradna. Dwa przystanki, jeden już właściwie przejechaliśmy, na drugi muszę wysiąść, ja dalej nie mam biletu. Chodzę, pytam, proszę, nikt nie jest w stanie mi sprzedać i nagle tutaj, słuchajcie, wyrastają jak grzyby po deszczu dwa mięśniaki koło mnie i już normalnie prawie kajdanki mi zakładają, bo ja nie mam biletu, kontrola, kanary, oczywiście plakietki przedstawiają się. No ale i ja normalnie skołowana jestem, skąd oni się wzięli. No ale trudno. Ja mówię, no ale panowie, przecież ja chcę kupić bilet, tylko nikt mi nie chce sprzedać. Widzicie, że mam 10 złotych, rozmieńcie mi, to ja kupię bilet. Nie, no skąd, nie ma nawet gadania. No słuchajcie, no nie ma dyskusji. Ja nie wiem, czy to po prostu, to już pasażerowie zaczęli się za mnie wstawiać, że ja przecież chciałam kupić bilet, tylko że nie, nikt mi nie chciał wydać. I nie miał po prostu drobnych, żeby mi rozmienić. Nie było gadania. Przejechaliśmy następny przystanek, oczywiście czas leci, wizyta moja już prawie mija. Oni wysiedliśmy, spisali mnie, oczywiście nałożyli mi mandat, ja bezradna, no po prostu taka sytuacja, no jakbyście się czuli, no po prostu taka bezradność, bezsilność, naprawdę aż mi się na płacz zbierało, bo no człowiek jest, no nie ma siły, nie ma na nich po prostu rady. I tak zastanawiam się, skąd oni się wzięli, czy oni są w zmowie z kierowcą, to był autobus długi, przegubowy, skąd oni wiedzieli, że ja akurat nie mam, przecież nie wsiadłam, nie udawałam, że mam bilet, nie chciałam jechać na gapę, tylko chciałam kupić ten bilet. No nic, no słuchajcie, no tak mi się zdarzyło, zapłaciłam ten mandat, bo oczywiście tam do iluś dni jest niższy, później już wzrasta o 100%.
No, także mówię Wam, że <laughs> teraz to już, chociażbym się miała spóźnić, to nie wsiadam do autobusu ani tramwaju. Ciekawa jestem, może Wam przydarzyła się podobna sytuacja? Napiszcie w komentarzach. Pozdrawiam.
Podobało Ci się? Daj łapkę w górę. Jeśli chcesz być na bieżąco z nowymi filmami, subskrybuj mój kanał.